Generalnie Volkswageny są w dzisiejszych czasach kultowe. Są to samochody, które były produkowane w wielu miejscach na świecie, tak naprawdę przez wiele lat, bo zaczęli w 1950 roku, najnowsze modele są dzisiaj. Ten dokładnie egzemplarz pochodzi z 69 roku, jest to Volkswagen Ogórek, tak zwana przejściówka. Został wyprodukowany pomiędzy takim prawdziwym ogórkiem a bulikiem. Są modele unikatowe już tak naprawdę. Dzisiaj no, trochę ich jest, ale niewiele jeszcze. Mimo wszystko powoli to się tak odbudowuje, bo egzemplarzy jest gdzieś tam na świecie pochowanych i coraz więcej się tego pojawia. Dlaczego ogórek? Bo jest to Volkswagen. Volkswageny zazwyczaj są niezawodne. Na całym świecie są fankluby, gdzie jest milion po prostu miłośników, pasjonatów. Gdzie nie pojedziemy, tam uzyskamy pomoc. Wszędzie możemy kupić części. A poza tym, no, jest to jakiś sentyment do starych samochodów. Wcześniej mieliśmy NRD-owski tak zwany ogórek, czyli Barkas, i ten samochód jednak no, nie był tak dopracowany. Samochody się podróżuje fajnie, jest klimat, wszyscy się uśmiechają i do tego no, wnętrze jest użytkowe. Spokojnie, nie ma problemu, jedziemy na 2 tygodnie, pakujemy się ze wszystkim, nic nam nie brakuje, biwakujemy i jest fajnie.